Kawnice to niewielka wieś położona we wschodniej Wielkopolsce, w pobliżu Konina. Każdego roku w pierwszą niedzielę po świętym Augustynie, czyli po dwudziestym ósmym sierpnia, parafianie i pielgrzymi biorą udział w uroczystościach odpustowych ku czci Matki Bożej Pocieszenia. W ten sposób oddają hołd Maryi Boga Rodzicy i czczą łaskami słynący obraz Pani Kawnickiej. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym obchody odpustowe nabrały wyjątkowego charakteru. Uroczystym potwierdzeniem trwającego już trzysta pięćdziesiąt lat kultu maryjnego stała się koronacja wizerunku Matki Bożej Pocieszenia koronami papieskimi. Pragnienie, aby taki akt mógł dokonać się na chwałę Boga i ku czci błogosławionej Maryi, było dawne. Pierwsze starania o zezwolenie na koronację wszczęto przed wojną w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym do tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Podjęto je na nowo w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim do pięćdziesiątym czwartym. Chociaż patriarchalna kapituła watykańska, której jest to przywilejem, wydała w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym odpowiedni dokument i potwierdziła go w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym, koronacji z powodu pewnych przeszkód i trudności nie przeprowadzono. Dopiero pasterz diecezji włocławskiej, biskup Jan Zaręba, zadecydował w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim, że koronacja obrazu odbędzie się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Tego roku uroczystości odpustowe przypadały na dzień pierwszego września. Wierni i pielgrzymi wraz z towarzyszącymi im kapłanami gromadzili się w świątyni już od wczesnych godzin rannych. Przystępując do sakramentu pokuty i modląc się, oczekiwali na centralną uroczystość. Strażacy jako halabardnicy oczekiwali na gości. Wśród gości jako pierwszy pojawił się przybyły z pobliskiego Poznania ksiądz arcybiskup Antoni Baraniak, salezjanin. Przybyli też biskupi pomocniczy diecezji włocławskiej, a wśród nich ksiądz biskup Kazimierz Majdański. O godzinie jedenastej przed plebanię przybywa dostojny koronator ksiądz kardynał Stefan Wyszyński, prymas Polski. Oczekują go pasterz diecezji biskup Jan Zaręba wraz ze swymi biskupami pomocniczymi. Parafianie kawniccy stanęli na wysokości zadania, przepięknie przystroili feretrony i sztandary, przygotowali wieńce dożynkowe.
W uroczystościach wzięły także udział siostry zakonne z różnych zgromadzeń. Formuje się pochód do świątyni. Księdza prymasa poprzedzają asysta, alumni wyższych seminariów duchownych, diecezjalnego z Włocławka oraz salezjańskiego z Lądu, księża diecezjalni i zakonni. Mszę świętą rozpoczyna procesja z cudownym wizerunkiem Matki Bożej na plac koronacyjny przy kościele parafialnym, gdzie oczekują już zgromadzeni na modlitwie wierni. W uroczystościach koronacyjnych wzięli udział goście zaproszeni z innych diecezji: biskup Stefan Bareła, biskup Bogdan Sikorski, biskup Bronisław Dąbrowski, biskup Tadeusz Werno, biskup Jan Gałecki, delegat generała ojców Paulinów. Głównym celebransem mszy świętej jest arcybiskup Antoni Baraniak, który podąża przed obrazem niesionym przez małżonków. Za obrazem idzie ksiądz prymas i błogosławi wiernym. Swoją grą uświetniła ceremonię Orkiestra Straży Pożarnej z Kawnic pod dyrekcją kapelmistrza pana Wincentego Kaliskiego. Rzesza wiernych zgromadzona na placu koronacyjnym to parafianie i pątnicy, pragnący uczestniczyć w wyjątkowym święcie, którzy przybyli z różnych stron Wielkopolski, a nawet z dalszych zakątków ojczyzny. Kustosz sanktuarium, ksiądz Ireneusz Kaźmierski, trzyma korony papieskie, które za chwilę zostaną poświęcone przez prymasa Polski. Przy ołtarzu polowym księdza prymasa wita delegacja parafian. Wszystkich zgromadzonych powitał pasterz diecezji włocławskiej biskup Jan Zaremba i prosił księdza prymasa o ukoronowanie obrazu Matki Bożej Pocieszenia. Ksiądz prymas zbliża się do ołtarza, by poświęcić korony papieskie.
Fanfary oznajmiają moment koronacji. Ksiądz prymas, arcybiskup Antoni Baraniak i biskup Jan Zaręba nakładają papieskie diademy na głowę dzieciątka i jego matki. Cisza i skupienie pięćdziesięciu tysięcy wiernych. Przez głośniki potęgują się słowa formuły koronacyjnej. Przy nakładaniu koron na skronie Matki Bożej brzmią one następująco. Jak przez nasze ręce jesteś koronowana na ziemi, tak spraw, abyśmy zasłużyli przez Ciebie na otrzymanie od Syna Twego Jezusa Chrystusa korony czci i chwały w niebie. Zgromadzeni śpiewają pieśń Matko Pocieszenia. Młodzież wypowiada dytyramb pochwalny na cześć Boga Rodzicy oraz modlitwy, które od wieków do kawnickiej Pocieszycielki zanoszą jej czciciele. Rozpoczyna się msza święta. Słowo wprowadzenia wygłasza jej główny celebrans, ksiądz arcybiskup Antoni Baraniak. Po Ewangelii zabiera głos najdostojniejszy koronator. W homilii przypomina trudne chwile z dziejów kawnickiego sanktuarium. Zachęca też zgromadzonych do wypraszania u pocieszycielki strapionych pomocy dla ludzi, którzy znajdują się w różnych potrzebach i czasem w bardzo trudnych sytuacjach życiowych. A ponieważ tego roku uroczystość odpustowa zbiega się z rocznicą wybuchu drugiej wojny światowej, dlatego też kardynał Wyszyński porusza w homilii także temat wojny oraz nieszczęść i spustoszeń, jakie niesie ona za sobą. Ksiądz prymas, kończąc swoją homilię, powiedział: wszystkie nasze troski i potrzeby składamy w dłonie ukoronowanej dziś umiłowanej matki, Kawnickiej Matki Pocieszenia. Niech ona wam będzie miłością, wiarą i pokojem, bezpieczeństwem i sprawiedliwością. Niech ona wam będzie matką i pocieszycielką i pocieszeniem.
Wśród kapłanów koncelebrujących Eucharystię był także ówczesny proboszcz i kustosz sanktuarium ksiądz Ireneusz Kaźmierski. Zanim nastąpiło rozesłanie wiernych, ordynariusz włocławski biskup Jan Zaremba w specjalnym akcie oddał swoją wspólnotę diecezjalną w opiekę Matce Bożej Pocieszenia. Na koniec mszy świętej wszyscy biskupi wraz z księdzem prymasem udzielili zebranym uroczystego pasterskiego błogosławieństwa. Wierni z różnych dekanatów diecezji składają dary dla sanktuarium kawnickiego. Zanim obraz zostanie przeniesiony do świątyni, biskupi błogosławią ukoronowanym obrazem parafii, diecezji oraz całej naszej ojczyźnie. Matka Boża, na którą spoglądają tysiące wiernych, pragnie przejść wśród nich ścieżkami placu. Jej wizerunek niosą w procesji na zmianę poszczególne stany kościoła. Wreszcie wstępuje do świątyni, by tam, przyozdobiona koronami, nadal pocieszać garnących się do niej wiernych.
Według danych szacunkowych w uroczystościach koronacyjnych w Sanktuarium Kawnickim uczestniczyło około pięćdziesięciu tysięcy wiernych, a około dwudziestu tysięcy przystąpiło do Komunii Świętej. Przez cały kolejny tydzień w sanktuarium odprawiano stosowne nabożeństwa. Wierni, modląc się, powierzali swoje sprawy, troski i radości pocieszycielce strapionych. Fakt koronacji obrazu Matki Bożej Pocieszenia stał się wyrazem uznania przez Kościół istniejącego w Kawnicach kultu Bogarodzicy oraz złożeniem jej hołdu i wyrazów wdzięczności za opiekę przez szereg długich lat i wypraszane u Boga łaski. Tym uroczystościom towarzyszyła także pełna zatroskania myśl o przyszłości Kościoła w ojczyźnie, o zakrzewieniu i umacnianiu wiary w przyszłych pokoleniach.